Smacznej kawusi. Kapusi.
No dobra, tam musimy wyjść. Kursant zażyczył sobie kawę. Także kawka dla mnie, kawka dla niego. No i co, idziemy do góry powoli. O, jeszcze kawałek i dostarczymy to nietypowe zamówienie. To chyba się udało. Nie wiem, czy na tego kuriera do Glovo, czy na Ubera, czy jakieś inne jeszcze bym się nadawał, czy nie. Dajcie mi znać. Ale zamówienie od klienta to zamówienie od klienta. Trzeba dostarczyć. Chodźmy, zapukamy w drzwi. Zejdziemy niepoprawnie. Dobra. Halo, dzień dobry. Pan zamawiał kawę?
Dzięki.
Proszę bardzo, kawka.
Już opuszczam na dół, odbierać dwa czterdzieści. Ile ci liczę?
Jeszcze metr do góry.
O, za taką dostawę to nie wiem, ile wziąć.
O, mów, póki mam jeszcze kasę.
<laughs>
Smacznej kawusi. Kapusi.
Takowy ma dzisiaj humor.